Wbijam na beat, nie moja biała flaga, po to z prochu powstałem, by wersy składać. W ręce trzymam majka i drży membrana. Zjawiskowa Bragga, często pomiędzy blokami chodzę liną. Na Everest w górę windą, myślę, tak już być powinno. Chociaż nie mam dobrych bitów, nie produkuję jak ostry, chcę wykorzystać dobrze ten czas. Im rozkażę być dorosłym, często ciężkie chwile powracają w myślach, tracę równowagę i wpadam w zły miraż. Nie pytaj mnie o przyszłość, bo nie lubię wróżyć z kart. Chcę zostać dziwakiem i pozostać przez czasami. Nienawidzę fantastyki i nie cierpię tarota, wolę bity, kumple, asfalt, deskorolka i nie pytaj mnie o jutra, ja mówię do jutra, to nie twoje sprawy, to moja prywatna runda.